No, siema maniacy kolejowi. No, jak widać, jest ciekawie, nie? U mnie, no, że tak powiem, walczę nad pewnym projektem. Walczę nad pewnym projektem. Projekt będzie się nazywał Szwajcaria. No i tak siedzę sobie teraz, rozmyślam. Szumy w tle daje wiatrak, on sobie tam chodzi, bo jest u mnie tak gorąco. Ale już mogę go w sumie delikatnie wyłączyć na razie, żeby już tak nie szumiał. No i dochodząc do konsensusu, walczę nad projektem zwanym Szwajcaria. No, a czemu tak nie od początku? No bo tak nie od początku. Jakoś mi tak przyszło, mówię, a kurczę, miałem wam nie nagrywać, miałem dzisiaj sobie zrobić dzień wolny, ale wam nagram, co tam. Czyli tak jak widać. No dobra, projekt Szwajcaria. Projekt Szwajcaria polega, że tak powiem, na... Hmm, zaraz was tutaj uświadomię, żeby nie było, że do niczego nie dążę, robię sobie po prostu puste kółko na desce. No nie, nie robię pustego kółka na desce. Projekt Szwajcaria to... Czekajcie, jeszcze tylko sprawdzę fotki. Tak, to są te fotki. I zacznę może od tej, zobaczcie. To jest projekt Szwajcaria. Jest to domek, który jest oczywiście tutaj. Tu jest wydrukowany. O, tu ma dach. Tak, tu ma jeszcze jeden daszek. I jest to domeczek. Tak, i jest torowisko na dwa tory. W górach oczywiście projekt Szwajcaria. No i oczywiście jest jeden peron, drugi peron. I na dwa tory plus budynek. Tu jest jakiś mały parking, wiata dla rowerów, tam jest z tyłu górka. No i to wszystko z, z drugiej strony są góry po prostu. I to wszystko zjeżdża w, z góry. O, jeszcze tu jest jedno zdjęcie, zobaczcie. Gdzie tam są góry, ogródki i tam znowu są góry i wszystko w dół. No i mój projekt, i są dwa tory oczywiście, i budynek. No i mój projekt Szwajcaria właśnie będzie na tym polegał. A dokładnie na czym? <clears throat> A dokładnie jest tutaj ten peron pomiędzy. Mam go tutaj właśnie teraz. Zasadziłem, że tak powiem. I to jest peron próbny, był drukowany na mojej drukarce trzy D i wyszedł bardzo ładnie, bo jest także idealnie mi tutaj się zgrywa Z szerokością dwóch zwrotnic i to wszystko idzie tam do tyłu. Dlaczego to wygląda mniej więcej tak jak teraz? E, powiedzmy, że jeszcze nie to, jeszcze nie to i gdzieś tak, gdzieś tak mniej więcej będzie poustawiane to wszystko i tak jak widać, więc e, te proste mogę na razie poodrzucać sobie. A zresztą poczekajcie, ja to sobie stąd zabiorę i będę zaraz dalej działał, nie? Żeby nie było, tylko sobie z wami podziałam w tym momencie moje przemyślenia, akcje osiedlowe tak zwane, żeby było mniej więcej wiadomo, do czego dążę. No wiecie, żeby nie było, że oj, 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 na pałę. No nie jest na pałę, nie jest na pałę. Jest wszystko w jak najlepszym porządku, związane wszystko jest z rzeczywistością. Dobrze, na początku dowiedzieliście się filmu, że jest to projekt Szwajcaria. Deska to sześćdziesiąt na osiemdziesiąt. Ta deseczka to jest sześćdziesiąt na osiemdziesiąt. Przy czym nie będzie to e, tort, a raczej diorama. Ten budynek tu będzie oczywiście, ja sobie go muszę jeszcze tu ustawić, on tutaj jakoś na stacji stoi w ten sposób, tylko że wejściem w tamtą stronę, tak, ok, jest ten budyneczek. To jest drukowane też na mojej drukareczce. Polecam sobie kupić drukareczkę, nie jakieś tam kurcze Anety. Jak macie tysiaka, to proponuję zainwestować w Bambu Lab. Nie jest to reklama, ale polecam tą drukarkę. Do mnie już idzie taka, więc <clears throat> nawet ta mała mini jest trzydzieści razy lepsza od takich Anet za pięćset złotych, czy tam sto, sto, sto pięćdziesiąt euro. Także od razu inwestujcie w Bambu Laba. Od razu Wam tu mówię, nie? Nie ma co, nie ma co, co kombinować z innymi drukarkami. No chyba że macie taką, co ma samopoziomujący stół, no to wtedy tylko wydruki e, ciągniecie sobie z Thingiverse lub z Bambu Lab, e, Bambu Lab strony, coś takiego. Tam też jest pełno od N, od H zero, od T T, od G, od O, wszystko jest tego pełno tam. No ja starałem się dopasować mniej więcej mm, peron, jaki tam był, widzieliście, i mniej więcej domek, jaki tam był. Podejrzewam, że ten jest troszeczkę inny, delikatnie, bo tamten był dłuższy, więc jeszcze się postaram może znaleźć dłuższy, a z tego zrobię po prostu jakąś taką szopkę obok bardziej. Bo tam widziałem jeszcze dziś jakiś jeden budynek stoi tam w winklu, gdzieś tam wyżej czy niżej, już nie pamiętam, na górze. Ogólnie na górze, góra. Więc tak, dobra, jesteśmy w tym miejscu. E, teraz tak, jak sobie to stąd zabiorę, to mi płyta będzie cała latać, więc niestety wkrętarka musi jakoś tak stanąć, żeby mi troszeczkę trzymało bynajmniej tą płytę delikatnie. Lub gdzieś ją tu podłożę pod spód, tak na, na chamicza, że tak powiem. O, tam delikatnie.
Żeby mi się nie bujała za mocno. Dobra, tak może być. Ta wkrętarka może sobie tutaj stać. Niestety musi tak być, bo nie mam miejsca roboczego dużo, a muszę to zrobić. Ogólnie mały modulik, tak jak mówiłem, sześćdziesiąt na osiemdziesiąt na wystawy. Na wystawy, bo zaczynam jeździć na wystawy. I pierwsze co zrobię z moim modułem, to będzie Szwajcaria. I mam taki plan, zobaczcie. Eee, jedna trzecia to jest tył, czyli dwadzieścia centymetrów. Tak, w ten sposób. I tu w tym miejscu znajduje się cała diorama, tak jak teraz widać. Więc niezbyt dużo kombinacji. Chociaż domek fajny może być, tutaj pasuje. Jak na Szwajcarię pasuje. Oni tam mają takie małe, nie? Pierdo-, popierdółki takie. No i dobra, tak jak widać, już sobie na tym styrodurze delikatnie wycięłem dwa tunele, więc tu będą dwa tunele, to na pewno będą dwa tunele. I teraz co do tego wszystkiego. Oczywiście mogę sobie rysować po tej płycie, bo nie gra to roli. Po prostu jest to i tak na to jeszcze styrodur przychodzi. Pełno styroduru, bo będę, będzie to wszystko na górze. Góra. Będzie to góra. Yy, I teraz tak. Yy, Tutaj widzieliśmy na zdjęciach jest mały parking z tej strony, więc jeżeli tu jeszcze przyjdzie dalszy kawałek stacji, do tego momentu powiedzmy, tak, więc mogę sobie ten mały parking tutaj dorysować i tam widziałem idzie droga. W rzeczywistym tam życiu ta droga gdzieś tam idzie nie wiadomo gdzie. Ja chcę ją tutaj wpuścić w tunel na drugą stronę. Tą drogę tutaj, więc sobie ją tutaj narysuję, od tak po prostu i niech sobie tak zostanie. I ona tam sobie wejdzie w ten tunel, co jest. Tory, które są tutaj, oczywiście jest to budżet, bardzo budżet wersja. Jeżeli nie macie dużo hajsu, dużo kasy nie macie i tak dalej, no to kupujecie sobie dwie zwrotnice, kilka torów prostych, kilka torów, e, że tak powiem, krzywych. <laughs> I robicie sobie taki budżecik. To nie jest dużo, to nie jest dużo, to jest maksymalnie może z pięćset złotych byście to w Polsce wydali, no a tutaj w, w krajach, co są euraski, dolary dwieście, sto pięćdziesiąt, sto. Plus do tego jak macie swoją drukarkę, no to to już jest około stówy tylko na tory, na trawkę pięć euro, czy tam dziesięć złotych, czy dwadzieścia pięć i na parę drzewek, a drzewka polecam z AliExpress, tam sobie kupić, one przychodzą sobie je ulepszyć, tak jak ja mam ulepszone wszystko. Gitara i nie trzeba nic kombinować. Więc tak, jest tutaj ten peron, widzieliśmy, tutaj dalej jest oczywiście góra, tak? Ona sobie aż tutaj, no bardziej takie wzgórze, nie? Ono sobie aż tutaj idzie tam, powiedzmy coraz wyżej, tutaj powiedzmy sobie obniżę lub nie będę go obniżał, tylko pociągnę do końca tą górę tutaj, nie? Jeszcze się wszystko zobaczy. Mogę ją tutaj w sumie obniżyć delikatnie i tu wtedy coś tam zrobić, ale niestety nie. Ta góra pójdzie aż tutaj i tutaj, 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 tutaj.
Tutaj, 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 tutaj i powiedzmy tutaj, nie? I to jest cała góra ze styroduru, która sobie poleci tam do tyłu, gdzie w niej wytnę sobie tutaj jeden otwór, tutaj wytnę drugi otwór, na to, żeby sobie lokomotywa na tym jednym torze mogła zajechać do tyłu. A dlaczego? Dlatego, że tam z tyłu to będzie moje stanowisko, bo tu jest front. Front jest w tę stronę. Więc narysuję Wam strzałeczkę front. To jest front pokazowy. Ta strona to jest F P, czyli front pokazowy. P O K. Front pokazowy. To jest showroom this way. <laughs> Więc tak, i tu musicie sobie wszystko ustalić. Wiadomo, wszystko będzie tutaj na, nie na pojedynczym styrodurze o grubości trzech centymetrów, tylko na podwójnym albo nawet i potrójnym. Więc całość ta tutaj będzie to tak jakby, wiecie, z górki, z górki i będzie tu pociągnięta taka półka w tym miejscu, czyli powiedzmy zrobię to na trz-, na dziewięć centymetrów, yy, przy czym do tego momentu, czy tam do tego momentu do połowy zjeżdżam to na sześć i tu zostawiam kolejne wyżej, wyżej, żeby tą górę tutaj skończyć, prawda? I żeby w nią wpuścić te tunele. Więc będę musiał to jakoś ładnie sobie tutaj wyrównać, tu na przykład ją ściąć, tu zrobić półkę skalną, więc powiedzmy, że zrobię taką skałę, albo ewentualnie już podwójny duży tunel taki na lokomotywę i na ten, i ją tak ładnie wkleję tutaj, żeby było już, że jest to w skale schowane, w skale. I z tej strony też mogę od razu zrobić ten, ten tunel taki cegły, wydrukować sobie. Oczywiście sobie to wydrukuję, bo mam. Zrobię sobie tunel i też go wrzucę w te skały, no a tutaj górę ewentualnie do tego momentu sobie zetnę i ona tu też ewentualnie może być ścięta. Druga opcja jest taka, że robię też boki, czyli dotąd, na przykład na wysokość, nie wiem, taką samą jak tutaj. To ma chyba piętnaście, już nie pamiętam, ale to jest odpowiednia wysokość, która mnie interesuje. Żeby nie było to za duże na tylne siedzenie, żeby to nie było za duże na tylne siedzenie wchodziło, dwadzieścia ma to, dziewiętnaście, dwadzieścia, no tak, tak, dwadzieścia, do dwudziestu mniej więcej. E, żeby sobie to mógł do bagażnika włożyć, czy na tylne siedzenie spakować i niech sobie tam jedzie ze mną, żeby się nic nie zepsuło, nie? O to mi właśnie chodzi dokładnie w tym projekcie. Taki, żeby był fajny do zabrania, żeby mógł stanowisko swoje rozłożyć i sobie tam, wiecie, posiedzieć, chwilę pogadać z ludźmi, czy coś w tym stylu. Coś zareklamować od siebie, parę modeli posprzedawać, czy coś, no takie, wiecie, pokaz, plus film dla Was z giełdy, czy z czegoś tam i tak sobie posiedzieć. <clears throat> Więc tak wygląda ten projekt. Yy... Góry, tunel, góry, droga, stacja i z górki tu wszystko w ten sposób poprowadzone dookoła. I też myślę nad tymi dwoma bokami tutaj. I na pewno chyba je zrobię takie na, na taką grubość płyty, delikatnie wstawię, yy, z trójkąta cięte, tak wiecie, żeby to ładnie wyglądało, do równo do góry dochodziło. Więc też istnieje taka opcja, że po prostu jest to taka skrzynka z tej strony, na nisko zrobiona i żeby ładnie wszystko mi się zgrało i zagrało. Dobra, ze zdjęć, co jeszcze ze zdjęć wynika, jak tak patrzyłem hmm, na tę Szwajcarię. Tak, tam jest górka, zobaczcie. Ze zdjęć wynika, że jest tutaj ten parking delikatny z tej strony, tak jak narysowałem. Tu jakaś tam wiata na rowery w tym miejscu jest, o, tutaj. I tu dalej idzie ulica za ten domek, tak? I ona sobie tam dalej potem gdzieś ucieka. Co chciałem zrobić? Chciałem zrobić tak, że ona się po prostu mi tu skończy, żeby nic więcej nie było z tej strony, z tą ulicą. Ja ją potem wyrównam, także nie ma z tym problemu. Ona mi się tu skończy i zrobię po prostu sobie taki koniec tej ulicy, albo też drugą stronę taki plac betonowy. Nie patrzyłem z drugiej strony, ale podejrzę, że z drugiej strony też jest taka możliwość, że jest jakiś plac betonowy. A czekajcie. Tak, to się tylko dotąd kończy, a tam jest po prostu kamyki są wysypane takie jak na torach, widzę takie. I tam się kończy, tam już nic nie ma. Okej, czyli pasuje. O, widzicie, tu jest też taka szopka mała. Więc ten budynek mógłbym zmienić nawet na troszeczkę większy, ten co stoi tutaj, a tą szopkę dać tam na górkę. No i już sobie w tym momencie teraz widzę, że jeżeli tu się skończył, albo i tak leci parking, to tu na górę jest jakieś podejście i trzeba będzie sobie je też tutaj, wiadomo, wyrysować te podejście, bo gdzieś tam ktoś sobie pewnie to wyrobił i na górze jest jeszcze jeden budynek mały. Też jakaś szopka, ją tutaj widać. Tutaj coś jest. A, przyczepa kempingowa, czyli dobra, fajnie, to jeszcze lepiej. To też mam przyczepę kempingową. P K Camping. Przyczepę kempingową do drukowania, więc tutaj ktoś ma sobie przyczepę kempingową, sobie ciupnął na górce. No i jest tu jakiś delikatny płotek, tu jest kilka drzew. O, w tym miejscu, tak? No i mniej więcej tutaj widzę, że też jest zejście do tej szopy, co tutaj sobie stoi na górce. Jakieś takie małe i ta szopa sobie stoi gdzieś mniej więcej tutaj, powiedzmy, o tak. O tak by stała sobie ta szopa. Tamta z tyłu szopka, taka mała, więc nawet by to mogło być To, tylko kurka wodna, nie wiem, czy tak ona tam jest. Później zobaczę na zdjęciach, czy tak ona tam jest. Nie wiem, mogę nawet ją tak wstawić. Ale nie, dach jest w tą stronę, więc pewnie tak stoi. Albo nawet oknami w tę stronę będzie jeszcze lepiej. Czyli tak bym ją sobie tutaj wstawił, a tutaj bym wydrukował nowy budynek kolejowy, który mam też do druku. Widziałem, że są te szwajcarskie budynki w skali N do wydrukowania, więc sobie go tutaj też wstawię. I zaraz sobie go nawet wstawię do wydruku i wydrukuję. <clears throat> A na razie, żeby tak mniej więcej wiedzieć, to sobie postawię też z mojego fajnego druku kontener. Bardzo ładny, czterdziestka. I że tu ma być na stacji tutaj, tak mniej więcej. Mniej więcej tutaj ma być na stacji budynek, tak? W ten sposób. Dobra, ja sobie to zaznaczę. I on tak by był równo z tym kantem, bo tu jeszcze idzie peron, widzicie? Tu jeszcze idzie peron w tę stronę, więc on jeszcze, ten peron jest kawałek tutaj za, czyli będę musiał go zrównać z tym, <clears throat> z tym środkowym. To przejście będę musiał przestawić, widzę, pod sam budynek, czyli to bym musiał, to bym musiał, bo jest takie wycięcie tutaj, o w tym miejscu, zobaczcie, tutaj jest jedno wycięcie, więc tu bym musiał też z wycięciem wstawić. Więc to będę musiał odwrócić w ten sposób, tak. To troszeczkę jeszcze przesunąć, żeby wyrównać do tego. No i tutaj ten peron idzie do budynku po całości i on jest krótszy, czy taki sam? Taki sam, więc dobra, więc idzie też dotąd. I tu muszę dodrukować jeszcze jeden taki peron, tylko delikatnie jakby on jest tu zaokrąglony, ale to mniejsza o to. No i jak widać, tam się tory też rozchodzą. Ciach i ciach, ciach. Tu jeszcze idzie jakiś jeden tor, ale już na ten tor nie zwracam uwagi. Patrzę po prostu tutaj na, na tą krzywiznę, bo to jest sześćdziesiąt na osiemdziesiąt wersja budżet. Także dla kogoś, jakby ktoś tam chciał, wiecie, nie? No to tam, no, takie rzeczy. No i dobra, ee, co dalej? Budynek to jest na przykład na razie kontener, ten jest na górce, czyli on jest do góry, na piętrze, pierwsze piętro. E, tutaj powiedzmy jest drugie piętro, czyli jedna warstwa, druga warstwa, trzecia warstwa, czwarta warstwa, piąta, bo dotąd pewnie z pięć warstw styroduru dojdzie jak nic. Więc to wszystko będzie dłubane, tutaj będzie jedna ta płaska taka półka zrobiona, co to wszystko na tym stoi tutaj, tak? No i potem znowu spad, spad, żeby nie było. Tak, dobrze. No i tutaj widzę, a tutaj widzę też jest ten peron. Też jest zejście z tej strony, więc będę musiał taki kawałek jeszcze dodrukować i dać może z tej strony, zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, nie ma tych zaokrągleń, widzę, no to nawet jakbym dodrukował drugi taki i go wstawił tu pomiędzy dwa, może wejdą, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ewentualnie troszeczkę rozszerzę, żeby to jakoś weszło, ale nie, dobra, tak jest ok. Nie musi być, wiecie, kapka w kapkę, bo tutaj jest zrzynanie, a to tak nie bardzo.
No i tu są dalej te tory właśnie, co idą, czyli podwójne. Podwójny cały czas jest tor, czyli tu jest podwójny, tu też jest podwójny. Zakończenie kończy się na zejście na jeden, czyli jak widać, no i od razu jest zakręt, nie? Żeby nie było. Wszystko jest widoczne gołym okiem i tu jest od razu zakręt, czyli to jest ta sama opcja, czyli schodzi się w jeden i od razu zakręca gdzieś tam za winklem. I z drugiej strony jest tak samo, schodzi się w jeden i zakręca, tylko że potem to idzie gdzieś tam falą w prawo, a to idzie gdzieś tam falą chyba pod górkę, do góry, do góry i gdzieś tam jeszcze. Także mniejsza o to, tam możecie sobie oczami wyobraźni, musicie sobie to ułożyć wszystko, żeby nie było. Tak, będzie tak, że tą stację podmienię delikatnie, podmienię tą, tą stacyjkę. Ona będzie troszeczkę insza. Nie będzie taka, nie będzie taka sama jak to, co tutaj widzieliście przed chwilą. Tak, ona musi być taka troszeczkę większa, tutaj podwójne, musi być piętrowa, więc muszę zrobić piętrową, bo to jest, to jest parter. Więc to jest idealny, idealny system, jeżeli chodzi o budżetową makietę. O, widzicie? Tutaj jest kolejne piętro, tu jest jedno piętro, tu jest kolejne piętro i tam idzie wyżej, wyżej, ta góra idzie wyżej, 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 wyżej. I tu jest jakiś, widzę, park kempingowy, przyczep jest pełno. Aha, no to dobra, fajnie, kilka kempingów będę musiał wydrukować i sobie je tutaj na następną półkę postawimy ze dwa, ze trzy. I Szwajcaria jak malowana. A jest to dokładnie Sumi, Sumi, Suming, Suming, Suming Camp, Campendale, coś takiego. Nie rozczytam teraz, bo niewyraźne zdjęcie. Sumwik, Sumwitk, Sumwitk, coś takiego. Sumitk, Sumig, Sumig, Sumwik, coś tam, coś tam. Mniejsza o to. E, więc tak wyglądał i przedstawiałby się projekt, jeżeli chodzi o początek i rozrysowanie tego wszystkiego. Tu oczywiście jest wysypane piachem, żeby nie było to wszystko. Tu nie ma żadnej trawy do jakichś, nie wiem, na półce skalnej na pewno, jeżeli chodzi o to. No to jak idą tory, to tu dookoła torów, no na parę metrów na pewno od torów jest wysypane piachem, jak tam patrzyłem na to. I dopiero zaczyna się ta cała półka skalna, więc podejrzewam, że tu wszystko będzie wysypane piachem, takim drobnym białym. Tu dopiero przyjdzie, ee, przyjdzie szuter, podsypka pod tory, dopiero tu przyjdzie. E, tak samo pewnie tutaj też jest ten piach, bo widzieliście na zdjęciach, więc tutaj też przyjdzie tego piachu trochę. No i cały ten parking asfaltowany jest tylko do momentu bodajże budki, tak, domku, coś takiego, a reszta tutaj jest w piachu. O kurczę. Już się przesunęło. I Dobrze. I reszta tu jest cały piach, czyli sand. Tu wszystko drobne kamyczki piachu, białe, białe. Pamiętajcie, że to jest ten biały żwir taki. No, także co dalej? No, dalej będę pracował nad ustawieniem torów z tyłu sobie. No i tutaj warstw styroduru po kolei i powoli odwzorowywanie tego, tego wzgórza, można by tak powiedzieć, tej góry, na której znajduje się cała ta, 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 ten, ten kampus cały, te dwa budynki, stacja kolejowa, no i cały ten przejazd. No i tak jak widzicie, wszystko pójdzie w górę, boki będą zabudowane pod kątem trójkątami z płyty, będzie wrzucony styrodur, jakieś pewnie sześć siedem warstw po trzy centymetry. Mam jeszcze dzisiaj takie grube, więc te grube też mi się chyba spiszą, nawet mam takie chyba ósemki. O, mam tam pełno leży. Dobra, to nawet te ósemki wrzucę duże. No i potem będzie oczywiście wycinanie, robienie ścieżek, piaskowanie, trawkowanie, detailing i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Także to, co mogłem przedstawić, bynajmniej na razie, tak to przedstawiłem. No. I rezultaty wkrótce, kolejny odcinek wkrótce. Także zapraszam. Trzymajcie się. Na razie i cześć. Do zobaczenia, do następnego odcinka.